Siemanko, ja jestem Adi Brawl Stars. Na początku odcinku, odcinka chciałbym Was poprosić o zostawienie łapeczki w górę i subiku, a ja bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Cześć! Na tym odcinku będę kupywał Leona, bo w końcu jest ta oferta z Leonem. Mam czterysta sześćdziesiąt dwa gemy, a to kosztuje trzysta osiemdziesiąt dziewięć, jeszcze sto osiemdziesiąt punktów do ulepszenia. To fajnie, dobra, już kupujemy. I cyk. A mo- mogło być teraz taki bug, bo ten, bo dużo graczy teraz to kupuje i trochę może to się ładować, tak z dziesięć sekund na przykład. Dobra, to poczekam. Sorry za głos, ale no trochę chory jestem i trochę tak, taki mam dziwny głos. Może mutację mam w sumie. Dobra, i jest Leon. Zrobię screenshota. Dobra, jest. Nie, jaki przypał. Fail normalnie. Nie to, nie to chciałem screenshota zrobić. Ale dobra, mamy Leona w końcu. Dobra, ulepszę sobie go. Ale słabo, bo pieniążków nie mam, tylko raz mogę go ulepszyć. O kurde. Dobra, zaraz sobie zagram mecza. Ogólnie to trochę przypał, bo pierwsza gierka mi się nie nagrała. A no i jeszcze zmienić te logo na Leona. I jeszcze sobie napis na zielony, żeby pasowało, zmienię. Dobra, i ta pierwsza na odcinku, ale tak naprawdę druga gierka teraz Leonem. Bibi na początku to ciężko. Kurde, muszę uciec. No nie, Tara idzie. No nie no, trochę słabo. O kurde, ile H P mam. Dobra, kruka na easy zabić, ile on ma H P na pierwszym poziomie. X D. O nie, ile ta Bibi zadaje już, o kurde. Dobra, ja już uciekam. No, już ciężko będzie. Będzie ugrać tą gierkę, bo mało parę power cubesów mam. To takie top trzy, żebym zajął, to by będzie spoko. Dobra, tu se pójdziemy na środek. Może kogoś upolujemy. O, tu rikoszet. Ale on dużo zadaje nawet. Dobra. Nie no, jeszcze chyba muszę się nauczyć tej supermocy. Ale... Dobra. Ale on mnie obija. Dobra, już nie wyjdzie stąd. No trochę słabo.
No i będę go tutaj trzymać z Bibi. Jeszcze muszę się nauczyć strzelać tym supermocy. Dobra, Rico się sam zabi. O nie, Leon stąd! O nie. Dobra, ale jest trzecie miejsce, to jest nawet spoko. Dobra, druga ranga już jest, czternaście pucharków. Wtedy też miałem trzecie miejsce ogólnie. Dobra, to już tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę i subika.